Witajcie! W tym filmie zajmiemy się otrzymywaniem kwasu para-tollilo-ortobenzoesowego. Kwas ten otrzymam w wyniku acylowania Friedla-Craftsa między toluenem a bezwodnikiem ftalowym. Pierwszym krokiem jest odważenie 20 gramów bezwodnika ftalowego. Otrzymywanie bezwodnika ftalowego zademonstrowałem już w jednym z moich starszych filmów. Wytworzyłem go z rękawiczek gumowych, dokładniej mówiąc z winylowych. Ta konkretna partia bezwodnika ftalowego, która tutaj jest przeze mnie używana, pochodzi akurat z po prostu kupna. Jak widać, występuje on w postaci białych płatków. W kolbie mamy nasz bezwodnik ftalowy oraz toluen. Ok, tutaj znajduje się nasza kolba reakcyjna. Przypiąłem do niej nasadkę Claisena. Przez to główne ramię nasadki Claisena będziemy wsypywać katalizator, czyli bezwodny chlorek glinu. W drugim ramieniu umieściłem natomiast chłodnicę zwrotną. Jest ona zatkana koreczkiem, który będzie odprowadzał powstający chlorowodór na zewnątrz. I za chwilę rozpoczniemy reakcję. Teraz odważamy nasz katalizator. Musimy użyć 40 g bezwodnego chlorku glinu. Bezwodny chlorek glinu zamknąłem w tej próbówce i teraz dodam go w 4 porcjach do kolby reakcyjnej. Reakcja powoli zaczyna się. Reakcja zachodzi, teraz zaczęła się ona powoli uspokajać, w związku z czym dosypię kolejną porcję katalizatora. Dodałem już cały katalizator. Wsypałem jeszcze dodatkowo około 5 gramów dla pewności. Jak widać, reakcja łagodnie sobie przebiega, wydzielają się pęcherzyki chlorowodoru. Rozpocząłem też ogrzewanie całości, ponieważ nie przebiegała już aż tak gwałtownie i co jakiś czas wstrząsam zawartością kolby. Mieszaninę reakcyjną ogrzewano aż do całkowitego ustania wydzielania się chlorowodoru. Chlorowodór nie wydziela się już z aparatury, zatem zdjąłem rurkę, która go odprowadzała. Teraz możemy już przerwać ogrzewanie. Przy okazji widzę, że cały bezwodnik ftalowy przereagował, ponieważ nie widzę żadnych fragmentów, które pływałyby w tej kolbie. Oto mieszanina reakcyjna po ostygnięciu. Ma ona ciemnoczerwony kolor na granicy z czarnym i teraz dodajemy do niej powoli lodu, aby spowodować rozkład adduktu.
Podczas dodawania lodu reakcja nie była zbyt egzoenergetyczna. Dopiero gdy zamieszałem całą kolbą, zawartość zaczęła się nagrzewać i zaczął się wydzielać chlorowodór pochodzący z reakcji wody z kompleksem. Jak widzimy, mamy tutaj biały nalot wodorotlenku glinu. I w tej reakcji tworzony jest nasz produkt. Tak wygląda mieszanina reakcyjna po tym, jak dodałem tyle lodu, że całość się zhydrolizowała. No, większość adduktu. Teraz przygotowujemy sobie 30 ml stężonego kwasu solnego, około 30 ml, i dodajemy go w niewielkich porcjach, by rozpuścić wodorotlenek glinu. Tak wygląda całość po dodaniu kwasu solnego. Jak widać, nie ma już tutaj grudek. Ten osad, który tutaj widzicie, to nasz surowy produkt. Nad nim znajduje się warstwa toluenu. I teraz całość będę podgrzewał, aby oddestylować toluen z parą wodną. Aby ułatwić sobie odparowanie toluenu, postanowiłem oddestylować go z parą wodną. W tym celu przygotowałem sobie litrową kolbę stożkową z wodą, do której doczepiłem wężyk. Wężyk jest zakończony szklaną rurką, w tym momencie już bardzo gorącą. Jej koniec umieszczę w naczyniu z naszą mieszaniną poreakcyjną. Strumień pary ułatwi odparowanie toluenu. Zapach toluenu jest jeszcze wyczuwalny, ale jest dość słaby, zatem myślę, że nie będę robił drugiej destylacji z parą wodną. Ok, zawartość kolby, cały ten osad przemyłem kilkuprocentowym kwasem solnym, a następnie wodą, po to, aby pozbyć się wszelkich związków glinu. Przygotowałem sobie roztwór 15 gramów węglanu sodu w około 150 ml wody. Większość się rozpuściła. Teraz wlewam ten roztwór węglanu sodu do kolby, aby przekształcić nasz produkt w swoją sól sodową. Sól sodowa naszego produktu będzie rozpuszczalna w wodzie. W ten sposób wyodrębnimy ją z mieszaniny preakcyjnej. Roztwór węglanu sodu podzieliłem na dwie porcje. Pierwszą porcję wlałem do kolby i mieszałem po to, aby rozpuścić jak najwięcej naszego produktu w formie soli. Teraz sączę ten roztwór. Drugą połowę roztworu wlałem później do kolby. Ogrzewałem ją mieszając. Jak widać, zdecydowana większość osadu jest rozpuszczona. W kolbie pozostała taka brunatna smoła. Usunę ją za chwilę poprzez dolanie toluenu.
I tu jest nasza druga porcja roztworu, która została wydzielona. Jak widzimy, tutaj znajduje się dużo więcej smoły. Teraz sączę drugą porcję roztworu. Ta jest nieco bardziej żółta. Należy uważać, aby nie ogrzewać roztworu z węglanem sodu zbyt mocno razem z mieszaniną poreakcyjną, gdyż wówczas tworzy się więcej produktów smolistych. Zmieszałem z sobą obie partie roztworu i teraz będę ogrzewał go kilka minut razem z węglem odbarwiającym. Jest to zwykły węgiel aktywny. Roztwór schłodzono na łaźni lodowej, co spowodowało jego lekkie zmętnienie. Przygotowałem sobie 25 ml stężonego kwasu solnego i teraz małymi porcjami będę dodawał go do roztworu. Jak widzimy, wytrąca się nasz produkt, który bardzo szybko jest z powrotem rozpuszczany w wyniku, a raczej roztwarzany w wyniku reakcji z węglanem sodu. Ok. <coughs> Teraz całość dość intensywnie się pieni. Podczas dodawania kwasu produkt stopniowo wytrącał się w postaci oleju, który przyklejał się do bagietki. Bardzo niewielka jego część przylegała do dna czy ścianek zlewki, niemal wszystko osadzało się na bagietce. W ten sposób mogłem łatwo wyjąć bagietkę z zlewki i przełożyć ją do innej zlewki, w ten sposób przenosząc produkt. Nie musiałem nawet tego sączyć. Bardzo niewiele substancji udało mi się uzyskać poprzez sączenie tego roztworu, który mi pozostał. Zatem zwykłe przeniesienie bagietką tego oleju prawdopodobnie wystarczy. Miałem trochę problemu, żeby pobudzić go do krystalizacji, ale ostatecznie, jak widzicie, zastygł mi po całonocnym pobycie w misce z lodem i solą. Mam tutaj dwa takie duże fragmenty i dużo więcej mniejszych, zatem sądzę, że teraz prawdopodobnie jakoś w jakiś delikatny sposób pokruszę te dwa duże fragmenty na mniejsze, na przykład owinę w papier i zacznę uderzać młotkiem. I potem przesypię to do jakiegoś pojemnika. Tak całość wygląda po wysuszeniu i pokruszeniu. Nasz produkt ma postać takiego oto ciała stałego. To jest to, co uzyskałem w wyniku pokruszenia głównej frakcji produktu. Natomiast po schłodzeniu tego roztworu i przesączeniu go, a następnie przemyciu wodą, uzyskałem kolejną porcję produktu w postaci takiego oto białego proszku.
O właśnie. Frakcja pierwsza, czyli to, co uzyskałem to, co wytrąciło mi się bezpośrednio i co później pokruszyłem, waży łącznie 14,24 grama. Natomiast frakcja druga, ta uzyskana po schłodzeniu roztworu, waży 7,46 grama. Niewielkie ilości udało mi się też uzyskać poprzez zdrapanie produktu ze ścianek, zlewek oraz bagietek. Razem uzyskałem 23,16 grama produktu, czyli naszego kwasu paratolilo-ortobenzoesowego. Nasz produkt jest monohydratem i jeśli weźmiemy to pod uwagę, to wydajność wynosi około 66,4% wydajności teoretycznej. Aby przekształcić nasz związek z hydratu w substancję bezwodną, należałoby go ogrzewać przez jakieś 2 godziny w temperaturze nieco ponad 100 stopni Celsjusza. Po przekształceniu go w formę bezwodną można go też rekrystalizować z toluenu. Mam nadzieję, że film się podobał. Na ten odcinek to tyle. Cześć!